Cześć, dzień dobry, witam bardzo gorąco, witam w moim domu, bo dzisiaj będzie coś, czego jeszcze nie było, czyli house tour. Może zacznijmy od tego, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w samym sercu miasta. E, mieszkam w śródmieściu Warszawy, e, w kamienicy, takiej starej, przedwojennej, chociaż czwarte i piąte piętro zostały dobudowane po wojnie, ale to jest taka klasyczna, stara warszawska studnia. I dzięki temu to mieszkanie jest mega wysokie, e, tutaj jest aż trzy czterdzieści pięć i przyznam szczerze, że to był jeden z argumentów za tym, żeby kupić to mieszkanie, bo dzięki temu mogłam zrobić tutaj antresolę. Ale spokojnie, do antresoli dojdziemy. Teraz jesteśmy w przedpokoju. Tutaj jest taka piękna, stara, sosnowa szafa. Nie wiem dokładnie, z którego ona jest roku, ale myślę, że to są spokojnie lata sześćdziesiąte. Jest bardzo pojemna, tutaj znajdują się w środku buty, kurtki, przydaje się na wejściu taka szafa. Wykorzystałam też przestrzeń, która jest tutaj, żeby sobie zrobić taką szafę gospodarczą. Oraz po drugiej stronie zrobiłam taką wielką szafę, w której e, mieszczą się tak naprawdę wszystkie moje rzeczy, ciuchy, gadżety. I tym sposobem udało mi się uniknąć wszelkiego rodzaju szaf, niepotrzebnych komódek w całym mieszkaniu. No dobra, zaczynamy. Myślę, że e, chciałam powiedzieć e, <laughs> jako jeden z pierwszych pokojów, pierwszy i niemalże ostatni, bo tutaj są tylko dwa pokoje. Właśnie, całe mieszkanie ma pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. E, no i wchodzimy do królestwa moich dzieci, to jest ich pokój. E, on jest bardzo fajny, bo jest taki kwadratowy, ustawny i tak naprawdę od samego początku wiedziałam, e, jak on będzie wyglądać. Od samego początku miałam taką wizję, że tutaj właśnie będzie biurko, że praktycznie do samego sufitu, do okna e, będą szafki, które pozwolą pomieścić te wszystkie zabawki, układanki, puzzle, książki, gadżety, no bo wiadomo, że przy dzieciach jest tego naprawdę dużo i też właśnie tym sposobem nie ma już tutaj oprócz jednej szafy żadnych innych rzeczy. No właśnie, to jest ta szafa, to jest Pax z Ikei, taka klasyczna, bardzo popularna szafa i okazuje się, że ona spokojnie pomieści ubrania dla trójki dzieci i też wiele innych gadżetów. Otwieramy. No, jest trochę bałagan, ale zobaczcie, tam nawet takie ciuchy na zaś, że tak powiem, się mieszczą. Świetną rzeczą, na którą zdecydowałam się w tym pokoju, to są kółka gimnastyczne. Na pewno widzieliście je w innych filmach, też na Instagramie. One zawsze robią furorę i ja się nie dziwię, bo to jest naprawdę Genialny gadżet. Tutaj dzieciaki bujają się, wiszą. Naprawdę świetna ogólnorozwojowa zabawka, gadżet sportowy też, bo ćwiczymy nie tylko równowagę, ale również mięśnie. No świetna sprawa. Jeżeli zastanawiacie się, czy huśtawka, czy trapez, czy kółka, to ja Wam mówię, że takie kółka gimnastyczne robią robotę. Kolejnym sprytnym patentem, który jest tutaj w tym pokoju, to jest takie łóżko, <laughs> na którym może spać aż trójka dzieci, bo tutaj proszę bardzo, jest jeszcze spanie Jadwigi. Pytacie się, czy to rozwiązanie się sprawdza bardzo często na Instagramie. Sprawdza się, jest naprawdę super. To łóżko jest ze strony meblowiec kropka p l i nie jestem tak do końca z niego zadowolona, bo jakość tego łóżka, wykonanie mogłoby być trochę lepsze, ale wygląda ładnie, jest estetyczne, białe, optycznie zajmuje mało miejsca i tym oto sposobem tutaj wszystko się mieści. Bardzo też lubię tutaj ten kącik, ta lampka, królik taka słodka i ten straganik i mapa. No takie to wszystko urocze. No, no dobra, to słuchajcie, idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj po prawej stronie jest lustro i ono specjalnie tak sobie stoi na podłodze, bo taki patent, takie rozwiązanie bardzo mi się podoba. Dostałam w prezencie od zaplątanej pracowni taką makatkę. O ile to jest makatka? Chyba makatka. Nie mogłam znaleźć dla niej żadnego innego miejsca, bo nie mam takiego haka w ścianie, żeby to ładnie wyglądało, więc tak wylądowała na lustrze i całkiem spoko się tutaj prezentuje. No dobra, idziemy do kuchni. Proszę bardzo, mała, ale urocza i piękna. Ja bardzo lubię tę kuchnię. Ona na początku pierwotnie wyglądała naprawdę tragicznie. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj wrzucić Wam zdjęcia. Tutaj w ogóle na ścianie pod sufitem był taki przedziwny pawlacz, który się ciągnął aż na jedną trzecią długości całego pomieszczenia. Eee, tak, no i co? Kuchnia jest super. Jestem zakochana w tych płytkach, eee, te czarne fronty, no wszystko tutaj naprawdę robi robotę. Eee, jest wąska i tutaj rzeczywiście czasami robi się ciasno, ale idzie się do tego przyzwyczaić i to jakoś bardzo nie przeszkadza. Nie będę tak za bardzo rozgadywać się o tej kuchni. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ona powstawała, co to są za szafki, skąd one są, to tutaj na karcie wrzucam Wam link do filmu o kuchni. No dobra, to teraz łazienka. Uwaga, pstryk. O, zapalamy światełko i wchodzimy. Łazienki to chyba jeszcze nie widzieliście nigdy, w sensie, że ona tak Raczej nie zaistniała jeszcze we vlogach. Też jest mała, <laughs> jak wszystko w tym mieszkaniu, ale jest bardzo funkcjonalna. Jestem wielką fanką tych szafek. To jest oczywiście IKEA. Są one bardzo praktyczne. Tutaj mieści się naprawdę absolutnie wszystko. Jakieś takie apteczkowe historie, kosmetyki na zapas. Naprawdę super sprawa. Do kompletu tutaj jest ta sama szafka pod umywalką. Lustro, też bardzo lubię lustro z tym oświetleniem, bo bardzo łatwo i mm, fajnie przy nim się maluje. Co jeszcze? Kolejnym sprytnym rozwiązaniem jest wanna, bo ja bardzo chciałam mieć wannę, a w zasadzie to może bardziej moje dzieci chciały mieć wannę, bo one e, jednak lubią się pluskać i znalazłam e, inaczej, nie mogłam znaleźć takiej wanny klasycznej, która by wymiarami tutaj pasowała, ale okazuje się, że istnieje coś takiego jak e, wanna dla dzieci. I znalazłam na Allegro e, takie oto dziecięce wanny i rzeczywiście tutaj trójka moich dzieci <laughs> wchodzi na luzie. Ja też jak chcę się wygrzać, zrobić sobie domowe spa wieczorową porą przy świeczkach, to też jak najbardziej się wykąpię. Jest też oczywiście prysznic, tutaj z tym parawanem na luzie idzie, idzie się wykąpać, nie chlapie się jakoś za bardzo. No i kolejnym sprytnym rozwiązaniem jest ten tutaj oto stołek. To jest taka opcja trochę w duchu Montessori, ale ona sprawia, że dzieciaki tutaj sobie, no Baśka już nie, bo jest duża, ale Roman czy Jadzia same sobie wchodzą, myją ręce, myją zęby, naprawdę kolejne punkty do samodzielności, więc super. I co jeszcze? Tutaj mamy taki kącik z pralko-suszarką, kaloryfer, no i tyle. I tu już się kończy łazienka <laughs> i możemy ją opuścić. Strasznie dużo mówię w tym filmie, no ale chyba o to chodzi trochę. <laughs> No dobra, czekajcie, to ja zrobię taki obrót, o. I wchodzimy do mojego królestwa. E, to jest mój pokój, czyli tak naprawdę salon. E, I co my tutaj mamy? Tutaj mamy taki fajny kącik. E, w ogóle bardzo lubię tę komódkę. To jest komoda, którą upolowałam na patynie kropka p l, a Patyna, West Wing, e, to są takie strony, na które ja mogę wchodzić niemalże codziennie. I był taki rzeczywiście moment, kiedy się urządzałam, kiedy szukałam tych wszystkich rzeczy, że w każdej wolnej chwili, a czasem nawet, jak wiecie, montowałam, coś robiłam, jakieś maile, to a zajrzę, a może pojawiło się coś nowego. I właśnie na Patynie udało mi się upolować tę komódkę. Jest fotel ze starego mieszkania z Ikei. Z takich makatkowych historii to ten grzywacz, to jest świetna, fajna rzecz od mojej kumpeli Wolfringe, moja sąsiadka zresztą, pozdrawiam Anię. Przyniosła mi w prezencie tego oto grzywacza i tutaj świetnie się prezentuje z tą palmą, z tym fotelem i z kącikiem audio, bo tutaj też jest kącik audio, proszę bardzo, są płyty, radio, odtwarzacz, wszystko jest.
A tutaj teraz jest taki kącik West Wingowy, bo ta kanapa, jak ją zobaczyłam pierwszy raz na West Wingu, to się w niej zakochałam. Świetne jest to, że jest mała, ale rozkładana, więc tak naprawdę jak ona się rozłoży tutaj mniej więcej do tej długości, to mamy duże dodatkowe łóżko dla gości. Stolik też jest z West Winga, dywan to jest z kolei marokańska, oryginalna historia. Moje kumpele założyły taki biznes, że przywożą gadżety z podróży, przepiękne i sprzedają, to się nazywa Bella Bed. Właśnie, mogę Wam podlinkować te wszystkie rzeczy w opisie filmu, jeżeli macie ochotę. No i tak, teraz przechodzimy do części biurowej tego pokoju, bo tutaj jest tak naprawdę centrum całego dowodzenia, jeżeli chodzi o dziesięć minut spokoju, o dwadzieścia minut spokoju. Tutaj są moje półeczki. No dobra, powiem Wam, że no nie jest tutaj jakoś tak, jest tutaj trochę chaos i bałagan, ale mogę to zrzucić trochę na karb tej ręki, bo niestety jedną ręką trudno pracować, trudno też utrzymać porządek, więc no, bywa tutaj momentami yy, ładniej, <laughs> ale tym się oczywiście nie będziemy przejmować. Półki to jest coś, co uwielbiam, to jest taka e, dzieło szwedzkiego projektanta, to się nazywa system string i tutaj tych możliwości, kombinacji, łączenia tych półek, ustalania wysokości jest naprawdę całe mnóstwo i to się naprawdę fantastycznie sprawdza. Tutaj są książki, półeczka z moim sprzętem, no i wiadomo, komputer, drukarka, jakieś dokumenty, papiery, których jest naprawdę dużo. Jest jeszcze tutaj taka komoda, szafka, o którą bardzo często pytacie, to też jest West Wing, to jest taka szafka dedykowana moim kwiatom. Film o kwiatach jakby co na kanale jest, też wrzucę Wam link na kartę. Zapraszam. No i też jest jeszcze jedna genialna rzecz w tym mieszkaniu, której zawsze brakowało mi, jak mieszkałam w Śródmieściu. Balkon. Mały, ale jest. No teraz też nie ma na nim jakiegoś super porządku, bo wiadomo, jakieś kwiaty, doniczki, ziemia i tak dalej. Ale niebawem, jak już się zrobi cieplej, jak nastanie wiosna, to tutaj oczywiście dojdą nowe kwiaty. Tak, tam się suszą buty. Dojdą nowe kwiaty, jest stoliczek, krzesełka. No i tak, żeby sobie wypić kawę z widokiem na centrum miasta albo wieczorową porą napić wina. No naprawdę genialna historia. Zostało nam coś jeszcze. Została nam góra, ale obawiam się, że na górze, możemy tak zerknąć na górę, ale obawiam się, że tam trochę chyba nie pościeliłam łóżka, a w zasadzie na pewno nie pościeliłam łóżka, ale góra jest naprawdę super, śpi się mega wygodnie, jest ona bardzo praktyczna.
I tak jak mówiłam, ta wysokość tutaj e, sprawiła, że zdecydowałam się na to mieszkanie tak naprawdę od tak, w jednej <laughs> chwili je kupiłam, bo wiedziałam, że ta wysokość i możliwość zrobienia antresoli tak naprawdę daje mi tak jakby dodatkowy pokój, miejsce do spania i tym sposobem tutaj te dwa pokoje nam w zupełności e, wystarczają. Jeżeli chcecie zobaczyć, e, jak wygląda dokładnie moja sypialnia, jak ona powstawała, to też na karcie zostawiam Wam e, link do filmu, gdzie są e, wszystkie szczegóły. No dobra, to chyba już. To chyba już. Tak? Już tu nie ma nic <laughs> więcej. Nie ma już tutaj nic więcej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Myślę, że to jest takie mieszkanie trochę minimalistyczne, bo tutaj nie ma zbyt wielu rzeczy. Okazuje się, że można na tak małej powierzchni sobie mieszkać wygodnie, komfortowo z trójką dzieci. Właśnie, piszcie, jak Wam się podobało. Dzięki, że byliście, że wpadliście do mnie. Trochę czuję się jak gwiazda programu M T V Cribs, yo! No dobra, już nie gadam, bo <laughs> strasznie dużo tutaj mówię. To do zobaczenia. Pa! Do zobaczenia następnym razem.